Sabotażysta? Ja? Nie, to musi być jakiś błąd. O, o. Źle się czuję, mamo. Muszę dzisiaj zostać w domu. Absolutnie. Nie chcesz przecież przegapić szansy zdemaskowania sabotażystów. A po co mi to? Ach, jeśli rocznik wyeliminuje wszystkich sabotażystów, wygrywa specjalną umiejętność jako nagrodę. Idziesz. Mhm. Sesenti, chodź szybko! Co tam, dziewczyny? Wiemy, kto jest sabo! Serio? Mhm, Daniel. Ale czemu? Przecież nawet jeszcze nie było pierwszego zadania. Przysypiał na historii jak zawsze i wygadał się przez sen. Nie gadaj. Czyli nawet spanie nie jest bezpieczne.
Podłoga to lawa. Dziesięć, dziewięć, osiem, trzy, dwa, jeden, zero.
Szybko, wszyscy na ławki! Yy... Nie mam gdzie wejść! Posuń się! O. No szybciej, Daniel!
Podpowiedź o sabotażyście przepadła. Głosowanie.
Ja głosuję na Daniela. Ja też. Ja też, Daniel. Daniel, on nie żyje! No a myślałaś, że co znaczy wyeliminować gracza? Co tu się dzieje? Złazić mi z ławek!
Sabotażysto, to jest twoje sekretne zadanie.